No cześć.
No cześć, nagrywamy kolejny odcinek z tej gry It Takes Two.
Tak jest. I do gry? O nie, ten guzik. O, ten guzik. Pięknie. Strzelają do nas. Czekaj, co ja mam tu? Jak? Ja już nie pamiętam. Co robimy? Uciekamy chyba, co?
No uciekamy, tata, uciekamy!
To do przodu, dobra. O kurczę, o kurczę.
Jak można strzelać?
A, dobra, ja strzelam, to też chyba możesz. Musisz się a, nie, ja obracam.
A czym?
Nie, ty nie wiosłuj. Albo właśnie, o, o, o.
Dobra, i płyniemy do...
O, o, jeszcze lewo. Znaczy wytyłuj, wytyłuj, wytyłuj. O! Wytyłuj, wytyłuj.
Uważaj, bo strzelać!
Pięknie. Już nie mamy mostka. <laughs>
Aj, strzelasz!
Ale ty chyba też możesz. Mamy dwie. Czy tylko ja mogę? Nie, ty musisz wytyłować.
Tylko nie wiem jak. A dobra, wiem.
Okej, jeszcze jeden. Go, go, go! Teraz ja muszę... Nie, ty nie, zobacz. Widzisz, jak to pracuje, nie?
Dobra, i do przodu! Dobra.
Otworzyło nam się... O, otworzyło nam się bramę, tylko szkoda, że już mamy połowę statku. Teraz go.
Let's go!
Czekaj, mamy dźwięk, mamy kurczaki, mamy ziemniaki, ładuj. Łubu dubu. Pingwinki. <laughs> Go, go. <clears throat> Mamy inny mikrofon. Nie wiem, jak to będzie brzmiało na filmie. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. A może i nie. A może ja po prostu mam głos do bani.
Teraz ty skręcasz, teraz ty...
Ale lewo czy prawo? Gdzie płyniemy?
Dobra, możemy w tą stronę.
Tu?
No.
Tu? A tu jest jakiś rwący prąd. O kurczę. O kurczę, znosi nas. Dobra, to... Dobra, już jedziesz. Nie, już nie, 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 nie. Kurczę, chyba nas zatopi. Zatopi nas. <laughs> Ale głupio byśmy zginęli. A ja cię kręcę, mamy dwa te. Dwa.
Do przodu, do przodu, do przodu musimy płynąć.
Nie, bo nas skręci.
Dobra.
O kurczę. A może to i lepiej. <laughs> Nie musimy się z tym męczyć. To była gra It Takes Two. O.
O!
Ale zobacz, mamy pełne zdrówko, widzisz?
No, <laughs> daj.
No nie, posłuchaj. Jeżeli ty kręcisz do przodu, to skręcamy w tę stronę. Kręcisz do tyłu, to obracamy się w drugą stronę. Kumasz?
Dobra, to tak.
Wiesz, o co chodzi?
No, kumam.
Też możesz skręcić do tyłu. Widzisz?
Czemu ja tylko prowadzę?
Ale właśnie chcę ci pokazać, o co chodzi w tym sterowaniu. O, jak skręcamy na zmianę, to wtedy mocny skręt robimy. Chcemy prosto, to obydwoje musimy prosto. No, o właśnie. O właśnie. I teraz tył, tył. Nie, tył mówię. <laughs> I lecimy teraz lewą stroną, co?
Okej. Dawaj.
Dum, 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 dum.
No, co? Czyli ja teraz skręcę tak.
Aha, żeby nas nie zniosło. Że jak nas będzie znosić w drugą stronę.
No dawaj, teraz do tyłu, do tyłu.
No wiem. Wytyłuj! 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 I po nas. Dobra, jedziemy, żyjemy. Jakimś cudem żyjemy. Jak my mamy to ominąć? Halo? No nie ominiemy przecież tego. Mamy trzy serca. Znaczy serce. Paski. A do tyłu jakbyśmy dali radę? No nie popłyniemy, no. Ej, to my...
A nie.
A, my to może mamy strzelać w to.
No przecież mamy bronię.
<laughs> Okej. Okej. Nic nie było. Tego to się wytnie. A ciekawe, jakby szło przez neta z kimś grać w to, nie? Jakby się słyszeli, czy przez jakiegoś TeamSpeaka by trzeba było gadać. To może którędy chcesz teraz pójść? Tu, zaraz w prawo?
No.
Déjà vu. <laughs> O kurczę. Co się stało? Teraz wytyłuj, wytyłuj, wytyłuj! Jest! O to chodziło. O to chodziło. A ja skręcam lewo, prawo, tak jakby to miało jakieś ten, nie? Go, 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 go! Tak jest, głupia ośmiornica. Go! Pięknie to wykonaliśmy, brawo. Otwieraj.
O.
Pan ośmiornica złapał nas. No dobra, spoko. Coś o O kurczę. Czekaj, ja muszę tak teraz. Nie, drift. Tak jest, głupia ośmiornica. Teraz w drugą stronę, bardzo ładnie. O, i teraz tu, teraz tu, teraz tu, teraz tu, tu, tu. Dobra, dobra, dobra. Nie. Za mocno.
I teraz do pana ośmiorniczki. Do Patryka. <laughs> Nazwijmy go Patryk. Jest różowy jak w tym... Nie!
No.
Sorry, sorry, mój błąd, mój błąd, mój błąd. Czeski błąd. O, chlas. Ty głupia ośmiornico. Ty głupia ośmiornico. Co? Aha, bo to jest boss. To teraz będzie się ta rozgrywka trochę nam zmieniać chyba. Przegraliśmy? Nie. Kaczuszka. Kaczuszka z dynamitem! Głupia kaczuszka. Głupia kaczuszka. Głupia kaczuszka. I ty też jesteś głupia kaczuszka. To jest grane. Myślałem, że przegraliśmy. Wow.
Dobra,
No nie w tą stronę. Wow, salto wykonaliśmy. Pięknie to zrobiliśmy. Tył, tył, tył. Przód, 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 przód. Przód powiedziałem. <laughs> Tył.
czemu akurat
Ładuj.
czemu tak? Leci, leci bomba, leci bomba.
No. Co ja mam zrobić? W miejscu możemy. Nie wiem, czy możemy. Dobra, to ty wytyłuj. O dobra, nie, nic to nie dało. Ty, mamy go, mamy go. Mamy, nie mamy go, oczywiście. Przód. I tył. Nie wiem, czy ja mogę trzymać? Nie, muszę klikać, ale głupie. Jeszcze ta głupia jakaś, co to w ogóle jest? Jakaś rozdymka do nas wali. Ładujemy, teraz się uda. Nie udało się! Ile mamy serca? Ile mamy życia, znaczy się. Masz, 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 masz jeszcze trochę. Jest, piąteczka. Oh yeah. Myślałem, że mikrofon zerwę, ale głupio tak do tego mikrofonu, nie?
I w 5 minut pokonaliśmy bossa. To jest nasz rekord.
I za pierwszym razem, bez powtarzania, nie? Co prawda mieliśmy problem wcześniej z tymi łapami. No ale.
O, teraz będzie taki fajny co?
Dobra, jak to przewinąć? Nie da się przewijać, ale bez sensu. A ja co mam klikać? A mam klikać, tak? Ui, się okaże, że za chwilę musimy skręcać albo coś.
Hops, hops, hopsa.
No, źle chyba kamerę ustawioną. Ale to nie ważne. Nikt na nas tak nie patrzy. <laughs>
Złe kaczki.
Gdzie my jesteśmy? Czemu oni w domu mają takie dziwne rzeczy? Jakiś cyrk.
Uhu.
A ja muszę cały czas klikać? A jakbym przestał? A jakbym przestał, to dojechaliśmy. No i super.
A co to za być?
Castle. Może nie powinienem być pod... A, dobra. Mieliśmy się skupić na rozgrywce, a nie na fabule, nie?
No właśnie. Poczekaj, bo... A, dobra.
Nie myszka jakoś wolno działa. Mi zawsze to chodziło? Co tu mamy robić? Jak to się robiło? Już nie pamiętam, jak się w to grało. Nie. A, dobra, już pamiętam, który guzik. Przypisałem go sobie sam do Alt i zapomniałem. Dobra, bo ja... Łap. Łap. Nie da się. A, lipa. Jaki mamy czas? Tak w ogóle 10 minut. Tutaj musimy coś zrobić razem. Dobra.
Kuleczka leci.
Ale razem musimy coś zrobić. Dobra. Czemu razem?
Nie. Dobrze.
<laughs> Jaki ochrzan, ja czekałem.
I teraz do tyłu. I teraz do tyłu, do
Okej, trochę się chciałem pośpieszyć.
tyłu, do tyłu, do tyłu.
Oh yeah. Ile jeszcze? Musimy to chyba napełnić, co?
Teraz, teraz do tyłu daj. Do tyłu. Do tyłu, tyłu.
A, teraz tam dalej leci, zobacz.
O, dobra.
Tu leci, tu gdzieś tam leci właśnie. Tu.
O, teraz tutaj można.
Nie, przepuściłeś to dalej? Przepuściłeś. Czekaj, bo stracimy tę piłkę. Trzeba tu... O, właśnie, zobacz. O, straciliśmy ją.
Ball rolling then.
Właśnie, i teraz od nowa trzeba będzie, wiesz. Czyli trzeba to w czasie odpowiednio zrobić. Dobra, idziemy po kulkę. Od nowa.
A nie trzeba kulkę. Tutaj jest kulka przecież.
No nie, bo już się rozwaliła.
Jak to?
A, jest, dobra.
Sorry, chciałem się pospieszyć.
Go, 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 go.
Look at the seals.
Okej.
How cute.
Poczekaj, to w takim...
Pyk. I teraz jak wypuścisz, to od razu biegnij do tego drugiego, dobra?
Mhm.
Jesteś?
Jestem.
I teraz ja muszę biec gdzieś, coś zrobić, nie wiadomo co. Poleci. Aha, i teraz tak jakby i ona będzie strzelać gdzieś.
Nie, teraz...
I trzeba wrócić, co? Może? To foka się obraca z jakiegoś powodu. Okej.
Come on, let's get it.
Czyli to trzeba było zrobić, no dobra. Ucieka mi to.
No przecież wiem.
Jest, pierwszy jestem. Haha, możesz mi... Ale muszę celować.
Wow, you really
Poczekaj, muszę ten.
No tak.
<laughs> Dobra, to teraz czekaj, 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 czekaj. Okej.
A, czyli nie. Ale są jeszcze po drodze baloniki. Wyceluj może w jakiś balon. Co dostanie może jakiegoś bonusa? Powiedz kiedy. Znaczy się już. Yes! Albo nie. Albo to są przeszkadzajki. W sumie to nie wiem. Albo dawaj w te balony. Może trzeba je też rozwalić.
A ja... Poczekaj. No, dawaj. Czy przez to da się przelecieć?
Maybe I should show you how it's
Musi się dać. Chyba że nie. Wyceluj. O, właśnie, tak jakby. Nie, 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 nie. O, tu, tu. Tak jakby. I musisz sobie tam później dolecieć. Bardziej w prawo.
Nie, poczekaj, co ja zrobiłem? <laughs> Jeszcze raz.
No, musisz wycelować tak jakby na granicy tego zakrętu, nie? No, coś takiego.
No dobra. <laughs> O, już.
Prawie, ale wiemy, o co chodzi. Teraz ja. Nie, bo jeszcze nie wycelowałem.
<laughs>
Byle mnie się pozbyć, nie? Leć, stary. Leć i sobie radź. <laughs> Czekaj, poczekaj. Może bardziej coś takiego. Jest!
Wiedziałem. Dobra, teraz ja wsiadam.
Dobra. A ja nie umiem myszką skręcać. O, udało się. A, sorry. Sorry. Ciągle zapominam, że... No to teraz ja lecę. <laughs> Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, niech będzie coś takiego. O, i jeszcze to się zamyka. To kiedy to trzeba otworzyć? Poczekaj, czy to się zamknie?
No. Nie, poczekaj, nie, jeszcze nie.
Czyli...
Dobra. No przecież!
No nie.
<laughs> Dobra, poczekamy aż to się...
Niżej troszkę sobie daj od razu.
Dobra!
Ale niżej miałeś sobie to dać, bo widzisz, nie dolecisz. O, doleciałeś. No proszę. O, zobacz, jakiś Johnny się tutaj pojawił nowy. Odbija piłeczkę. I teraz tam trzeba się dostać.
Uhu!
A, to czekaj, jak ty tam doszedłeś? Aha, tak po prostu. No dobra. Nie no. Jest. I co teraz? Gdzie jest ta piłka? Tu jest u niego, tak?
No chyba tak. Poczekaj, kliknij ten guzik, bo chcę sprawdzić, czy to działa.
Tu?
No.
Tak, pompuje piłka, leci. I ty teraz możesz to... Aha, razem, dobra.
Wow!
Wiem.
<laughs> Co się stało?
Nie wiem. No tak robię, no.
Jeszcze raz. A ty też musisz kierować.
Ale... Uż. Dobra. Ja tylko na boki, a ty przód tył.
No.
Zobacz, jak jesteś wychylony. Do przodu, do przodu, do przodu. O, właśnie. A ja tu patrzę tylko na boki. Ty patrz tylko tu. No, widzisz. Pięknie.
Whoa, May, watch it!
No i widzisz? Fantastico, mantastico, czy jak ty to tam mówisz. Pik. Nie. Czyli tu jest kolejny. Dobra, już idziesz na trapez. A ja...
Trapeza.
No dobra, to masz tę piłkę. Czy chcesz sobie tam powiedzieć trochę jak przypał?
No. <laughs> Nie, no.
Masz piłkę. A ja lecę tym. Ej, nie mogę wracać. Masz to? Masz to. A może ja muszę... Ja muszę z drugiej strony. Dobra, już idę. Już idę. Już, już pędzę. A, tylko ten mój kod się jakoś nie chce. Czekaj. Nie, czekaj. I... Ale musisz wypuścić ją.
Poczekaj, a gdzie jest RT? Dobra. Złapiesz?
Nie wiem. Jest! A, muszę ją wyrzucić tak, o. Pyk. Pyk. My to jesteśmy cyrkowcem. Ja cię kręcę.
Nie dostałem.
Padłeś gdzieś. Mam piłeczkę. Co teraz? Odłożyć ją mogę, ale nie chcę jej odkładać. Idziemy po balonik. Pyk, pyk, pyk. Ja nie mogę podwójnie skakać z tą piłką. Okej.
Niektóre balony pękają nawet.
Tu. O kurczę, która? Czerwony. Czerwone pękają, no proszę. A to ty jesteś tu, jesteś, co to tam jest, kurczę?
A ja jestem niebieski.
O, i mamy procę teraz. Slingshot. Czyli szlojder po śląsku. No przecież ciągnę. A, bo ty nie ciągniesz. <laughs> Jak się... 17 minut. Powoli będziemy kończyć może, co? Przekażcie królowej ode mnie. Nie, będę nic przekazywał. Sam idź. Znowu tu mamy jechać? Chyba znowu mamy jechać tym wózeczkiem. Zobacz. Nam się otworzyła droga. Widzisz mostek?
A dobra, <laughs> musimy teraz tutaj.
Jest szybkość ważna? Nie, to tak będę.
Chyba nie.
Nie wiem, to samo.
Cody, the tracks are ending.
Tor się kończy. No to macie pecha.
Nie.
O nie, o rety. Okej, dostaliśmy się do jakiegoś zamku.
Zapomnę. Tego pomijamy oczywiście.
I okej, stop. Dobra, to był kolejny odcinek. Nie mam pojęcia, który. Pamiętasz, który to był odcinek? Kolejny.
<laughs> To był kolejny odcinek z tej gry. It takes two.
Kolejny z tej gry. Dokładnie.
Dobry.
Dobra, my się bierzemy za kolejny. Z wami się widzimy.
Pamiętasz pilocika?
<laughs> Pamiętasz, jak w MDK tak robiłem? Jak ci wyłączałem wtedy i ty na przykład jak ty grałeś, to wtedy ty nie mogłeś nic robić, pamiętasz? Jak ci No dobra, i ci tak wtedy robiłem, pamiętasz?
Ale to jest dźwięku. Za dużo pilotów mamy.
Pamiętasz jak...
Który tu steruje?
To był ten pilot i pamiętasz, jak ci wtedy tak <laughs> wyłączałem?
<laughs> Pamiętam. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.